Witam Państwa bardzo serdecznie w naszych skromnych progach na spotkaniu Aktywnego Pogranicza tworzonego przez 12 gmin. Po raz pierwszy goszczę Panów Państwa jako wójt gminy Sławatycze. Jest to spotkanie bardzo robocze, ale bardzo też i uroczyste ze względu na przybycie znamienitych gości. Przejście graniczne, które było towarowo-osobowym, obecnie jest tylko osobowym. Sytuacja ta powoduje wyraźną odczuwalną stagnację. Przejście graniczne w Sławatyczach jako towarowo-osobowe odciążało sąsiednie terminale, takie jak Koroszczyn, Bobrowniki, o ruchu pojazdów do 7,5 tony oraz pozwoliło na rozpoczęcie działalności firmom znajdującym się na terenie naszego przejścia granicznego. Ma to również bardzo duży wpływ i rozwój na infrastrukturę naszych gmin i sąsiednich. Po analizie dokumentów, jakie zostały przedstawione ze strony Republiki Białoruskiej do Polski, wynika, iż istnieje taka możliwość dalszej kontynuowania takiego ruchu pojazdów ciężarowych do 5 ton masy rzeczywistej. W większości towary przewożone przez most w Sławatyczach o rzeczywistej masie całkowitej do 5 ton nie stanowią żadnego zagrożenia dla odbywającego się ruchu pojazdów.
Wójcie, dzisiaj na terenie gminy spotkanie gmin tworzących właśnie Stowarzyszenie Aktywne Pograniczne i głównym tematem jest most prowadzący do przejścia, właściwie most tworzący przejście graniczne pomiędzy Polską a Białorusią w Sławatyczach. Jest w opłakanym stanie, nastąpiły ograniczenia w ruchu i czy Aktywne Pogranicze jest w stanie to coś tu zmienić, pomóc rozwiązać ten problem?
Myślę, że to jest to dla nas bardzo wielka szansa, aby ten most dzięki temu naszemu aktywnemu pograniczu może nie tyle wyremontować, aby władze nasze pochyliły się nad tym problemem i rzeczywiście dogłębnie to zbadać, czy jest zasadny remont mostu, ewentualna budowa drugiego mostu. Nie możemy sobie pozwolić na zamknięcie całkowite. No jest to nasza tętnica, prawda, która utrzymuje nasze przygraniczne gminy i w chwili obecnej ograniczenia, które zostały wprowadzone na tym moście odnośnie tonażu, no widać, że jest duża degradacja w naszej gminie nastąpiła odnośnie tego ruchu. Firmy, które powstały w przeciągu ostatnich 2 lat przy naszym przejściu granicznym i na terenie przejścia granicznego, niestety są zmuszone do likwidacji, zamykania i zwalniania ludzi, a nie taki cel zakładamy, prawda? Po to stworzyliśmy te całe przedsięwzięcie, aby rozwijać się, nie uwsteczniać, wręcz rozwijać tą współpracę transgraniczną. Jest chęć, jest wola po stronie białoruskiej, tak samo jak i po ukraińskiej, bo to nie tylko chodzi o stronę białoruską, także też o stronę ukraińską i mamy nadzieję, że nasi włodarze Po drugiej stronie i nasi też w Polsce będą nad tym pracowali.
Czego dowiedzieliśmy się podczas tej wizyty na moście? Bo była krótka, robocza wizyta na moście, pozwolono nam tam wejść, samorządowcy. O czym była mowa i czy już są jakieś konkrety?
No generalnie ta wizyta dotyczyła właśnie pokazania tego na żywo, że ten most jednak nie jest w takim opłakanym stanie, jakim jest opisywany, prawda? Myślę, że te ograniczenia, które zostały zrobione, ale to jest moja opinia, troszeczkę są na wyrost i myślę, że ten ruch 7,5 ton, prawda, który był wcześniej ruchem osobowo-ciężarowym, był jak najbardziej zasadny i raczej w tym momencie nie zagraża to jakiemuś większemu, prawda, bezpieczeństwu dla ruchu osobowego. Natomiast jeśli chodzi o konkrety, no to nie padły jakieś wyraźne deklaracje, prawda, ze strony gości, którzy przybyli dzisiaj, ale myślę, że to będzie dobrym początkiem na realizację właśnie dalszych planów związanych z tym mostem.
Chciałbym niejako uzupełnić pewne informacje dotyczące programu współpracy transgranicznej Polska-Białoruś-Ukraina na lata 2014-2020. Może to mnie właśnie zainspirowało, aby tutaj panu wójtowi Litwiniukowi, jak i wójtowi gospodarzowi zasugerować spotkanie z państwem, bo tak się składa, że ja jestem członkiem Komitetu Rady Ministrów i uczestniczę w każdym posiedzeniu, bo to jest gremium w randze sekretarzy stanu, na którym się wypracowuje podstawowe dokumenty, uzgadnia, które idą na Rady Ministrów. I zobaczyłem 2 tygodnie temu w punkcie na Komitecie Rady Ministrów ten program, który został, oczywiście jak zwykle tam jest wiele różnych uzgodnień międzyresortowych, bo tak naprawdę jego takim właścicielem to jest minister gospodarki i rozwoju regionalnego. To są właściwie dwa ministerstwa. I on został przyjęty przez Komitet Rady Ministrów, co jest bardzo ważne. I z tego, co ustaliłem w Centrum Programowania Rządu, Prac Rządu, będzie kierowany na Radę Ministrów w następny wtorek. Nie w ten tydzień, tylko za tydzień. To będzie bardzo ważne. Jeśli Rada Ministrów przyjmie, zaakceptuje ten program, to będziemy, panie Ryszardzie, mogli już mówić o tym, że możemy się już przygotowywać do pewnych projektów, do pewnych działań. I wolą tego rządu jest przyjęcie tego właśnie programu.
Panie ministrze, nie tylko edukacja, ale również współpraca transgraniczna i dzisiaj dużo o niej.
Ja oczywiście Współpracą transgraniczną interesuję się od wielu lat. Między innymi byłem pierwszym przewodniczącym Polsko-Białoruskiego Zespołu Parlamentarnego, a teraz jako członek Komitetu Rady Ministrów interesuję się tą problematyką i powodem mojego przyjazdu jest między innymi zaprezentowanie projektu współpracy transgranicznej pomiędzy Polską, Ukrainą i Białorusią na lata 2015-2020. Jest to projekt obiecujący. Ten projekt został poprzedzony między innymi programami przyjętymi przez rząd, chociażby programem budowy sieci dróg i autostrad, rozwój infrastruktury kolejowej, program rozwoju turystyki do 2020 roku. To są przyjęte już przez rząd programy, natomiast to jest w jakiejś korelacji z tym programem współpracy transgranicznej. My mówimy o tych wielkich wydarzeniach, a troszkę zapominamy o tym, że jeśli chcemy, aby były dobrze chronione granice, to również też umocnienie tej współpracy poprzez wymianę informacji, wymianę, budowanie sieci infrastruktury jest dla nas jak najbardziej potrzebne. Na pewno w niedługim czasie nie dadzą żadne programy budowy dróg i autostrad efektu, jeśli nie pomyślimy o budowie nowego mostu na przejściu polsko-białoruskim. To jest w Sławatyczach, ale również i na Bugu.
W Sławatyczach.
Przecież tutaj w Terespolu jest potrzeba budowy albo modernizacji tego mostu, jeśli ma rzeczywiście to łączyć siecią autostrad te dwa organizmy. Natomiast bardzo ważne w tym programie jest kwestia poświęcona tej ochronie dziedzictwa kulturowego, wspólnego dziedzictwa kulturowego. Przecież pamiętajmy, że wiele obiektów historycznych, obiektów przyrodniczych to jest nasze wspólne dziedzictwo Rzeczypospolitej, Wielkiej Rzeczypospolitej. Że właśnie program wytyczania nowych tras, tutaj dzisiaj dano przykład chociażby Twierdzy Brzeskiej, która jest położona i na terenie Polski, i na terenie Białorusi, albo odwrotnie, Białorusi i Polski, ale może być to doskonały produkt turystyczny dla wielu takich koneserów z całego świata, którzy nie tylko pojadą do Wałbrzycha, ale mogą przyjechać tutaj i do nas i czegoś tam szukać. Może nie złotego pociągu, ale jest tyle różnych cennych obiektów na naszym terenie, że warto turystę przyciągnąć. Dlatego najważniejsze jest to, aby rozmawiały samorządy ze sobą, bo nikt w pojedynkę nie zrobi tego projektu. To jest najważniejsze, że trzeba się integrować, trzeba tworzyć pewne grupy, stowarzyszenia samorządowe i mam nadzieję, że zostaną wykorzystane znaczące środki, które na ten cel są przypisane.
To ja się dopytam teraz, bo wróćmy teraz na podwórko właśnie tutaj, te lokalne, gmina Sławatycze i samo spotkanie, którego tematem no, chyba jest ten most, nieszczęsny most, który już nie wytrzymuje tego natężenia ruchu. I teraz Na chłopski rozum, panie ministrze. Gminy mają się o to starać same poprzez właśnie te projekty Polska, Białoruś, Ukraina, poprzez PROW-y, poprzez programy regionalne. Czy jednak, tu wam wspomniał, często nie widzimy tych mniejszych rzeczy. Czy Warszawa, czy Mińsk nie widzą tego, że ten most nie wytrzymuje, że tu jest szansa, żeby wesprzeć ten region i ten most wyremontować, zbudować nowy?
Nie chcę się wypowiadać za ministra infrastruktury, bo rzeczywiście te wielkie inwestycje z dziedziny infrastruktury no muszą być finansowane ze szczebla centralnego przy wsparciu środków unijnych, bo taka jest procedura. W ostatnim czasie przyznam, że nie było wielkiego zainteresowania kwestią tych korytarzy, które wiodą przez Białoruś i wiodą między innymi przez nasze województwo. Ale jestem po ostatnim przyjęciu programu rozwoju dróg krajowych autostrad, jeśli mówi się, że 19 będzie od Rzeszowa po Białystok i wyżej, no to to pokazuje, że jednak ta Polska Wschodnia jest wpisana w program rozwoju. I tak jak mówiłem, jeśli się planuje dociągnięcie autostrady od Warszawy do Terespola, no to siłą rzeczy ktoś, kto projektuje, no wie, że tego wąskiego gardła nie zostawi. I programy wymiany tej współpracy transgranicznej, one nie rozwiążą tych wielkich problemów. To musi być rozwiązane na szczeblu centralnym, a przy wsparciu tych określonych środków, bo z tych programów można zrobić ścieżkę rowerową, kładkę, ale tych wielkich konstrukcji mostowych, no trudno to jest robić.
Infrastrukturalnych.
Ale to się jedno z drugim łączy i wzajemnie wspiera i zazębia. I wtedy tylko ma to sens. Ale musi być przede wszystkim pewna odwilż polityczna, bo to musi być dobra wola polityczna, żeby móc rozmawiać o szczegółach, bo pamiętajmy, że to się <laughs> łączy takie zezwolenia chociażby z ochroną środowiska i wiele, wiele takich trzeba spełnić administracyjnych działań, żeby móc taką inwestycję wykonać.
Dzisiaj gościnnie w Sławatyczach, ponieważ to właśnie tutaj odbywają się kolejne obrady G12, czyli 12 samorządów tworzących aktywne pogranicze. Wójcie, powoli, krokami idziecie do przodu, konkretyzują się projekty, konkretyzują się pomysły. Również dzisiaj prelegenci ciekawi. Tematem jest most przejścia granicznego w Sławatyczach. Sławatycze, ale chyba to ważne jest dla większości gmin, które tworzą to stowarzyszenie.
Tak, oczywiście. <clears throat> Ten most to jest niestety, ale wąskie gardło, tak jak powiedział minister Sławecki.
Niestety lobbowałem za tym, ażeby ruch samochodów ciężarowych był możliwy tym przejściem przez Sławatycze, ponieważ widziałem w tym szansę dla gminy Tuczna przede wszystkim, ażeby tą trasą od Zalesia do Sławatycz poprzez gminę Tuczna mogli podróżować przejeżdżający zarówno samochodami ciężarowymi, jak i turyści osobowymi. Natomiast no niestety stan tego mostu na ten obecny moment wygląda tak, iż samochody osobowe przepuszczane są wahadłowo, także dwa pojazdy nie mogą znajdować się na moście, natomiast ruch ciężarowy całkowicie został zablokowany i nie ma możliwości tutaj, żeby ciężarówki, nawet te najlżejsze, przez ten most przejechały, z tego co mi wiadomo.
Nietypowe pytanie. No, wydaje mi się, że skoro jest to most graniczny, to powinny o tym decydować władze w Warszawie i w Mińsku. To im powinno najbardziej zależeć, prawda? Tymczasem spotykają się samorządowcy lokalni i wychodzi na to, że tak naprawdę to oni dbają o coś, co łączy dwa narody, a pewnie i dalej, bo przecież z tego mostu korzystają nie tylko Polacy, nie tylko Białorusini.
No tak, tak to wygląda. Musimy dbać o swoją małą ojczyznę, małe ojczyzny. W związku z tym byliśmy z wójtem ze Sławatycz czy z Grzegorzem Kiecem w Warszawie u ambasadora. Przyjął nas, także no zdziwienie ambasadora było ogromne, gdy poinformowaliśmy go o stanie tego mostu i nawet takie pytanie, czy to jest aby nasz most, czy białoruski, czy polski. Kolejnym działaniem było to, iż wójt Grzegorz Kiec, wójt gminy Sławatycze, poinformował mnie, że nabrało to jakieś tam działanie, jakiegoś rozpędu i strona białoruska stwierdziła prawdopodobnie, że to jest ich most i przygotowują się do budowy nowego mostu. Dlatego też no, chciałem sprawę pchnąć dalej, nadać pędu tej sprawie i dzisiaj poprosiłem wójta gminy Sławatycze o zorganizowanie tego spotkania, konferencji, no, w gronie dużo szerszym, bo potwierdzał również i marszałek Sławomir Sosnowski, również ambasador. No, niestety część gości nie dojechało. Poniedziałek, różne względy, początek tygodnia,
Ale ich przedstawiciele chyba są.
ale jest sporo przedstawicieli i też jest okazja poinformować innych o stanie prac nad strategią przygranicznego obszaru funkcjonalnego, bo to może tak wygląda, że to już 2 lata dobiegają, no ale my jesteśmy pierwszym stowarzyszeniem samorządu w województwie lubelskim, który już ma tą strategię i ona jest praktycznie prawomocna. W środę będę miał sesję Rady Gminy Tucznej, na której właśnie przyjmiemy tą strategię w formie uchwały. Także już praktycznie wszystkie dokumenty strategiczne zostają uchwalone. Czekamy teraz na nabory, gdzie pozostałe samorządy no jeszcze są daleko za nami. Także my no przynajmniej rok, półtora roku jesteśmy przed innymi, dlatego widzę ogromną szansę.
Gmina Tuczna, gdzie widzi właśnie swoją szansę? W PROW-ie czy w tym partnerstwie Polska, Białoruś, Ukraina? Czy z tego i z tego dało się coś uszczknąć?
No akurat ja Poszukuję środków tam, gdzie jest potrzebny jak najmniejszy udział własny. Także celuję w regionalny program operacyjny, w projekty kluczowe, celuję też w program Polska, Białoruś, Ukraina, gdyż tam są najlepsze dotacyjne środki. Mamy już pewien plan, ponieważ postarałem się o to, aby fachowcy zbadali zasoby gminy Tuczna, ponieważ od pewnego czasu współpracuję ze Szkołą Główną Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie i w ubiegłym miesiącu studenci mieli okazję przeprowadzić badania w mojej gminie na temat zasobów, szans, możliwości, tych rzeczy, które my mieszkając tutaj nie widzimy, a ludzie z zewnątrz to widzą. Właśnie jednym z gości jest też dzisiaj pan profesor z SGGW. Spóźnił się nieco, ale przywitam go w terminie późniejszym, już pod koniec dyskusji.
Zaczynaliśmy z grupą 6 gmin, natomiast w tej chwili docelowo mamy 12. Jak Państwo widzicie, jest to obszar już bardzo spójny i obejmuje północną część województwa. A my uznaliśmy w pewnym momencie, że stawiamy na aktywność i pomysł, żeby rozwijać się właśnie w układzie 12 gmin, myślę, że jest jak najbardziej pożądany i gdzieś tam akceptowany, dlatego że no jest to kawałek obszaru funkcjonalnego. To, co jest w tej chwili bardzo ważne w polityce i myślę, że województwa i w polityce regionalnej, żeby właśnie myśleć ponadgminnie i próbować realizować, identyfikować wspólne projekty.
Eurokompas nadal pracuje usilnie nad strategią, nad pomysłami dla G12, czyli dla tej grupy samorządów zrzeszonych w aktywnym pograniczu. Na ile, zanim zadam konkretniejsze pytanie dotyczące samej pracy nad strategią, nad pomysłami, na ile Eurokompas i to, co wypracujecie, może pomóc konkretnie gminie Sławatycze w remoncie, odbudowie, budowie nowego mostu?
No, tutaj kwestia budowy czy odbudowy mostu zależy od tego, w czyich to jest kompetencjach. Natomiast w dokumencie takim strategicznym jest to oczywiście ujęte. Natomiast przełożenie tego na fazę realizacji i na znalezienie środków na ten cel no, będzie zależało od wielu czynników. Natomiast staramy się w tym dokumencie ramowym pokazywać takie potrzeby i też pokazywać to w szerszym wymiarze. Ten obszar 12 gmin, które ze sobą już współpracują, przede wszystkim musi budować pewien potencjał i w zakresie atrakcyjności inwestycyjnej, turystycznej, ale też w zakresie tutaj bazy logistycznej. I takie twarde, duże projekty inwestycyjne jak ten most, no też muszą się wpisywać. Natomiast kto to będzie realizował, za jakie środki, to oczywiście to zależy od no, konkretnego beneficjenta czy tego aplikującego, bo tutaj są różnego rodzaju instrumenty, te, które dotyczą samych gmin, jak i też projektów bardziej rządowych czy takich w wymiarze transgranicznym.
Tak sobie teraz pomyślałem, że no nie ma co ukrywać, no ten region, czyli taki łącznik Polski, Białorusi, Ukrainy, powinien być mlekiem i miodem płynący. No w końcu łączą się tak, pieniądze samorządów, pieniądze centralne Polski powinny się łączyć Białorusi, powinny się łączyć Ukrainy, są pieniądze Unii Europejskiej, są projekty, więc dlaczego nadal borykamy się z podstawowymi problemami?
No przede wszystkim to musimy pamiętać, że jest to obszar przygraniczny i jakbyśmy na to nie patrzyli, to w takich dokumentach no, na poziomie kraju i wyżej, to jest to obszar peryferyjny, bo tak.
Zarówno w Polsce, jak i w tych dwóch krajach.
Jak popatrzymy na przykład na historię rozwoju takich obszarów w województwie lubuskim, kiedy jeszcze Polska na przykład nie była w Unii Europejskiej, to myślę, że tej peryferyjności było nawet więcej. Natomiast z chwilą, kiedy ta granica się przesunęła i powiedzmy no, nastąpił ten swoboda przepływu osób, towarów, prawda, i kapitału, to zaczęło się zmieniać. W naszym przypadku no, ważne jest, żeby budować te relacje właśnie transgraniczne z naszymi partnerami po stronie białoruskiej, żeby doprowadzić do nawet tego takiego małego przygranicznego ruchu, bo wtedy wszyscy na tym mogą skorzystać. I oczywiście są już przykłady, bo na przykład w Białowieży turysta, który po polskiej stronie przyjechał sobie na odpoczynek, może wybrać się na wycieczkę właśnie na drugą część Puszczy Białowieskiej. Oczywiście przy pewnych ograniczeniach, ale jest to możliwe i myślę, że w takim modelu można tutaj budować.
Ograniczenia.
Ja dzisiaj tutaj, korzystając z okazji, że był też pan konsul, chciałem troszeczkę tak zarazić takim pomysłem współpracy właśnie w zakresie wspólnego sieciowego produktu turystycznego, bo jeśli popatrzymy Twierdza Brześć, gdybyśmy mogli to porównać do innych potencjałów takich, gdzie granica nie dzieli, to prawdopodobnie to hasło, że ten obszar mógłby no, płynąć tym miodem i mlekiem, no, mogło być w jakimś tam zakresie realizowane.
Twierdza Brześć. Zrealizowane
Natomiast no, my borykamy się tak naprawdę z pewnymi takimi zaszłościami, ze sztucznością tego wszystkiego i no, trzeba pracować takimi małymi kroczkami. Sama strategia zakłada, że chcemy ten obszar rozwijać w różnych obszarach, wykorzystywać optymalnie te środki, które są z Unii Europejskiej, czy to w regionalnym programie operacyjnym, czy w programie rozwoju obszarów wiejskich, bo to jest główny instrument dla gmin wiejskich.
dla tych gmin.
I jesteśmy w fazie jeszcze no, jak ja to nazywam, zasypywania pewnych zaszłości takich cywilizacyjnych dołów, aczkolwiek jest to obszar o dużym potencjale. Czy popatrzymy pod względem turystyki, czy nawet tej energetyki solarnej, to tutaj są duże możliwości. Też przetwórstwo, logistyka, gmina Terespol, Piszczac, gdzie tak naprawdę tej logistyki tutaj w województwie jest najwięcej i dobrze by było, gdyby na to w większym zakresie zwrócić uwagę na poziomie regionalnym, ale i krajowym, bo mamy na przykład program Infrastruktura i Środowisko, potężny program, gdzie na przykład w zakresie logistyki tych węzłów, które Polska powinna rozwijać, no, znaczne pieniądze powinny tutaj na ten też obszar przyjść. Ale to oczywiście będzie zależało od biznesu, bo nie łudźmy się, samorząd jest takim elementem tylko wspomagającym. Natomiast ten duży biznes, który przychodzi, nawet międzynarodowy, nawet chiński, jak tutaj na spotkaniu dzisiaj mówiliśmy, on jest i on czeka na tylko pewne uwarunkowania, które się poprawiają i wtedy to może zaiskrzyć i zaistnieć.
Okres wyborów nie sprzyja jakiemuś planowaniu, bo jest wokół tego bardzo dużo populizmu, wokół dużo tego jakichś tam obietnic. Natomiast dzisiaj cieszę się, że jest tutaj taka atmosfera do tej twórczej dyskusji. I to dzisiejsze spotkanie ma raczej charakter informacyjny. Jeśli Państwo będziecie potrzebowali, jak Rada Ministrów przyjmie ten program, to z przyjemnością jakiegoś dobrego prelegenta Wam tutaj, jak będzie taka potrzeba, przyślę. I też ważne, żebyśmy rozpisali na pewne obszary, które Was interesują.